Cześć, mówi Szymek. Pokażę wam, jak korzystać z narzędzia Bsurface, jak na przykład chcecie taki kształt, jak to wytłoczyć. Oczywiście tutaj to narzędzie mi zadziałało. Co prawda jest tutaj, brakuje wewnątrz tego segmentów, ale to nie szkodzi. Bo to wam chciałem pokazać, jak zrobić, żeby taki efekt uzyskać. I tak sobie możecie dodać potem Solidify modyfikator. Oto, że będzie potem taki obiekt ładnie wyglądać. Ale nie o tym dzisiaj chcę mówić, tylko wam chciałem coś ciekawego pokazać. Bo z tego kształtu da się wytłoczyć ładny obiekt. Już wam pokażę co i jak. Właściwie to mógłbym go trochę wyedytować, żeby to wyglądało ładnie. No bo chcę fajną ramę do roweru, ramę do koła od roweru wytłoczyć, tylko że muszę trochę tu dodać kształty. Ale liczy się kolejność, moi drodzy, przy rysowaniu i trzeba kursor przypisać. Kursor musi być równo na tej wysokości, bo będziemy w to, jak Bsurface używacie narzędzie to, to na przykład w tą stronę rysujecie, potem tak, potem tak i potem tak. Dopiero wtedy to może działać poprawnie. Dodamy sobie na scenę plane'a. Chciałem wam coś ciekawego wymodelować, ale dzisiaj raczej pokażę wam demonstrację, jak to narzędzie fajnie działa. Teraz w tym widoku używam wersji Blendera dwa dziewięćdziesiąt trzy Alpha, bo ona według mnie super działa. Ok, na razie użyję to narzędzie Annotate. I tutaj trzeba wybrać trzy D kursor. Potem to wybieramy obiekt, tutaj opcję, bo potem trzeba będzie przeskoczyć tu.
Akurat to jest, moi drodzy, ważne. Wolałbym inne narzędzie użyć, ale to narzędzie także działa. Jak widzicie, już mamy ładny profilowy kształt. Teraz tutaj Shift S. Bardzo ważne jest, że rysujecie po kolei. To ma ogromne znaczenie przy rysowaniu. I też trzeba cały czas to wybrać, bo to się wam domyślnie nie pojawi i trzeba to manualnie wybrać. Mm. Trochę krzywo narysowałem, ale to nie szkodzi. O, Holender, krzywo. Nie wiem, jak mi, moi drodzy, wyjdzie. Trochę mi krzywo wyszło. Jak krzywo, to możecie coś takiego wybrać. To wybieracie, przytrzymujecie to i mamy gumkę, że możemy to wymazać, jak to jest krzywe. Jeszcze raz. Ale znowu trzeba tu przeskoczyć na to. Niestety ja wszystko za pomocą myszy robię, więc czasami to jest niewygodne. Add Surface. No i mamy piękny kształt. Tylko tu u góry ustawiacie rozdzielczość. Hmm, tylko jedna rzecz mnie niepokoi. Cyclic follow to będzie coś takiego. Loops on stroke. Wtedy tutaj trzeba ustawić. O, ciekawie to wygląda. Ale cyclic follow wtedy da nam taki rezultat. Cyclic cross zamyka nam tą przestrzeń. My chyba zostawimy tak. Tylko że kurczę, moi drodzy, myślałem, że więcej segmentów mi doda. Wydaje mi się, że jakbym więcej tych linii dodał, to byłoby więcej szczegółów. Musiałbym raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich kształtów narysować. Wtedy ten obiekt wyszedłby ciekawiej. Tylko że tu jak dodacie, to z kolei w sumie możecie tak zrobić.
A to nie wchodzi w grę. Ciekawe, ciekaw jestem, ile kształtów mógłbym dodać przy rysowaniu tego obiektu. Sprawdzę jeszcze raz. Czy ja mogę więcej niż cztery kształty dodać? Bo ja tylko operowałem za pomocą czterech profilowych kształtów, ale czy ja mogę więcej? To jest pytanie. Nic, spróbujemy. Może się uda. Tutaj chciałbym narysować e, przynajmniej trzy takie kształty.
Albo mogę również tu, ale
Jeszcze się zastanawiam. Żeby mi nie wyszło krzywo. Shift S, kursor do zaznaczonego. To mi pokazuje, bo fajnie, już to dopracowali, przedtem to tak nie wyglądało. Mm, dobra. Czeka mnie dużo pracy, moi drodzy, bo trochę to zajmuje. Chociaż nie, jeszcze trochę podszkoliłem w używaniu tego narzędzia. Kurde, mogłem zapisać to, no. Wiecie co? Najlepiej będzie, jak ja sobie ten projekt zapiszę. Nie, bo jestem ciekaw, czy mogę mieć tyle kształtów do wytłumaczenia, bo mi się wydaje, że mogę. Shift S, kursor do zaznaczonego. A jak wasz kursor nie jest równo, to w poprzednim wideo tutorialu tłumaczyłem, że wtedy trzeba w widoku ortograficznym to ustawić. A to jest piątka przycisk. Numpad pięć przycisk, gdzie są te cztery strzałki. Czekajcie, bo nie pamiętam, czy ja dobrze to ustawiłem. Tak, jeszcze ostatnią linię do narysowania mam. Ach, kurde, krzywo mi wyszło.
Ale to nie szkodzi. Ach, przepraszam, zapomniałem o tym. Jak taki błąd jest, to trzeba wybrać to. O, działa! Ale ja zapomniałem o czymś, moi drodzy. Nie dodałem kształtu profilowego. Ostatni kształt muszę dodać. Nie byłem pewien, ile mogę tych użyć. Nie, nie byłem pewien, ile tych krzywych mogę do tego użyć, narysowanych za pomocą ołówka, ale to jednak działa. Add annotation. A jakbym to trochę wyżej narysował? No fajne to narzędzie, powiem wam. E, super, super. Wszystko zależy, moi drodzy, od tego, ale jest jednak jeden problem. Krzywo narysowałem, to mi niezbyt idealnie to wytłoczy kształt, ale wszystko zależy od tego, jak to narysujecie. Jak jest prosto narysowane, to to będzie pociągnięte idealnie. Dlatego myślałem, żebym mógł użyć narzędzie Grease Pencil. W każdym bądź razie życzę wam miłego dnia. Dlatego wolałbym, żebyście tablet mogli do tego użyć. Bo na tablecie byście lepiej narysowali niż za pomocą myszy.